Prawdziwa historia mojego życia zaczęła się w momencie, gdy mój syn oddał klucze do mojego domu swojej żonie, nie wiedząc, że już od 3 miesięcy wiedziałem o wszystkim. O jej kłamstwach, o zdradzie, o tym, jak manipulowała moją rodziną, udając idealną synową, podczas gdy za plecami planowała nasz upadek. Siedzę teraz w moim ulubionym fotelu, trzymając w dłoniach te klucze. Te same, które Tomasz z dumą wręczył Natalii zaledwie godzinę temu. Metalowe zęby wbijają mi się w skórę, ale ten fizyczny ból to nic w porównaniu z tym, co czuję w środku. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Trzęsą mi się ręce, nie z wieku. Mam dopiero 62 lata. Ale z tej mieszanki wściekłości i zawodu, która pali mnie od środka jak kwas. Tato, Natalia będzie czasami potrzebowała wpaść, gdy nas nie będzie. Powiedział Tomasz, całując mnie na pożegnanie. Mój jedyny syn, moja duma i radość. Człowiek, dla którego poświęciłem wszystko po śmierci jego matki. Gdyby tylko wiedział, że jego żona już od miesięcy ma dostęp do tego domu. Gdyby tylko wiedział, co robiła tutaj, gdy myślał, że jest na swoich słynnych spotkaniach z koleżankami. Zamykam oczy i widzę tamten dzień, 22 października, dokładnie o 14:30. Wróciłem wcześniej z kontroli lekarskiej. Serce, jak się okazało, w porządku, tylko stres. Ironia losu. Zaparkowanie samochodu na końcu ulicy, zamiast pod domem, bo jakiś idiota zajął moje miejsce. Może to był znak od losu, bo gdybym zaparkował normalnie, nigdy bym jej nie zobaczył. Natalia wychodziła z mojego domu. Z moich kluczy, które, jak teraz wiem, wydrobiła sobie miesiące wcześniej. Ale nie była sama. Za nią wyszedł mężczyzna, którego nie rozpoznałem. Młodszy ode mnie, przystojny, ubrany w garnitur. They embraced passionately right by my front steps, with intimate gestures between them, while my son was working hard at the office to provide her with a comfortable lifestyle. Serce waliło mi jak szalone. Krew pulsowała w uszach tak głośno, że przez chwilę myślałem, że wszystkich naokoło będzie to słychać. Schowałem się za samochodem sąsiada jak jakiś przestępca we własnej dzielnicy, czekając, aż odjadą. Ona swojej czerwoną Toyotą, prezentem od Tomasza na rocznicę ślubu, on swoim błyszczącym BMW. Gdy wreszcie zniknęli, ręce trzęsły mi się tak mocno, że przez 10 minut nie mogłem włożyć klucza do zamka. Dom pachniał jej perfumami, tym słodkawym zapachem, który Tomasz tak uwielbiał. Ale teraz był zmieszany z czymś jeszcze, z czymś obcym. Weszłem do salonu i od razu wiedziałem. Poduszki na kanapie ułożone inaczej, szklanki na stoliku, dwie, chociaż rano była tylko jedna. Na podłodze przy kanapie leżał guzik. Nie mój, nie Tomasza. Ciemnoczerwony, elegancki, pewnie z koszuli tego faceta. Podniosłem go, a metal był jeszcze ciepły od jej palców. Właśnie wtedy poczułem to po raz pierwszy.
Tę zimną, stalową determinację, która zastąpiła początkowy szok. To nie była zwykła zdrada. To była inwazja. Na mój dom, moją rodzinę, moje życie. A ja, głupi starzec, ułatwiałem jej wszystko, traktując jak córkę, którą nigdy nie miałem. Przez następne dni żyłem jak w transie. Normalne poranki, praca w ogrodzie, wieczory przed telewizorem, ale w środku wszystko się zmieniło. Każdy telefon od syna, każda wizyta, każdy uśmiech Natalii. Wszystko nabrało nowego, zgniłego smaku. Obserwowałem ją podczas rodzinnych obiadów, jak siedzi przy moim stole, je jedzenie, które przygotowałem, śmieje się z moich żartów, a jednocześnie planuje spotkania z kochankiem w moim domu. 1 listopada, pamiętam dokładnie, bo to były święta zmarłych, jakże symboliczne. Podjąłem decyzję. Nie mogłem tego zostawić bez konsekwencji. Nie mogłem pozwolić, żeby niszczyła mojego syna, moją rodzinę, wszystko, za co ciężko pracowałem przez całe życie. Maria, moja zmarła żona, przewróciłaby się w grobie, gdyby wiedziała, że pozwalam na takie traktowanie naszego dziecka. Ale nie mogłem po prostu pójść do Tomasza i wszystko mu powiedzieć. Po pierwsze, nie uwierzyłby mi. Był w niej zakochany jak głupi nastolatek, chociaż miał już 35 lat. Po drugie, potrzebowałem dowodów, niepodważalnych dowodów, które utkną jej w gardle jak kość. I po trzecie, gdybym być szczery sam ze sobą, chciałem zobaczyć jej minę, gdy zrozumie, że wszystko wiem. Plan zaczął się kształtować powoli, jak ciemna chmura nad horyzontem. Pierwszym krokiem było sprawdzenie, czy moje podejrzenia są słuszne, czy rzeczywiście używa mojego domu na swoje schadzki. Kupiłem małą kamerę, jeden z tych gadżetów, które reklamują w telewizji dla emerytów paranoików. Ironiczne, że miałem się stać jednym z nich. Umieściłem ją dyskretnie za ramką ze zdjęciem Marii w salonie. Idealny punkt obserwacyjny na całą przestrzeń. Jeśli Natalia rzeczywiście robiła to, o czym myślałem, kamera wszystko nagra. Miałem tylko nadzieję, że się mylę, że to tylko chorych marzeń starzejącego się wdowca, któremu wydawało się, że widzi rzeczy, które nie istnieją. Ale się nie myliłem. Pierwsze nagranie przyszło już w następnym tygodniu. 7 listopada, czwartek, 13:45. Natalia weszła do domu sama, rozglądając się nerwowo, jakby sprawdzała, czy nikt jej nie śledzi. Wyjęła telefon, do kogoś dzwoniła, gestykulując żywo. Nie słyszałem słów, ale język ciała mówił wszystko. Była podekscytowana, niecierpliwa. 20 minut później przyszedł on, ten sam mężczyzna, którego widziałem poprzednio. Kamera zarejestrowała wszystko w bolesnych szczegółach. Jak rzucili się sobie w ramiona, jak całowali się z desperacją ludzi, którzy widzą się zbyt rzadko. Jak zniknęli na górze w kierunku mojej sypialni. Wyłączyłem nagranie. Nie potrzebowałem więcej szczegółów. Wystarczyło mi to, co już widziałem. Siedziałem w kuchni, trzymając telefon z nagraniem, czując, jak coś we mnie ostatecznie pęka. To już nie była kwestia moich podejrzeń czy paranoi. To była trudna sytuacja rodzinna, w której odkryłem, że moja synowa wykorzystywała nasz dom w sposób, który był niewierny wobec mojego syna.
Ta bolesna rzeczywistość oznaczała, że nasze rodzinne miejsce było wykorzystywane w sposób, który naruszał zaufanie i więzi małżeńskie. Ale jeden filmik to było za mało. Potrzebowałem więcej, potrzebowałem wzorca, dowodów na to, że to nie był przypadek, tylko długotrwały romans. Więc czekałem. I filmiłem. I zbierałem dowody jak prokurator przygotowujący się do najważniejszej sprawy swojego życia. W następnym tygodniu było jeszcze gorzej. Przyszli we wtorek, tym razem z winem. Moim winem, z piwnicy, którą pokazałem Natalii rok temu, gdy pytała o moje hobby. Pili z kieliszków, które dostałem od Marii na rocznicę ślubu, śmiejąc się z czegoś, czego nie mogłem usłyszeć. Potem znów poszli na górę. W piątek tego samego tygodnia Natalia przyszła sama, ale nie po to, żeby sprzątać czy cokolwiek. Przyszła po to, żeby przygotować dom na kolejne spotkanie. Wymieniła pościel w mojej sypialni, na tę, którą kupiła dla gości, jak powiedziała Tomaszowi, i przygotowała romantyczną atmosferę ze świecami i muzyką. Wszystko w moim domu, wszystko moimi rzeczami. To było jak oglądanie, jak ktoś systematycznie niszczy twoje życie w zwolnionym tempie i nie mogenie nic z tym zrobić. Każdy dzień przynosił nowe upokorzenie, nowe dowody na to, jak bardzo zostałem wykorzystany. Ale jednocześnie czułem, jak we mnie narasta coś jeszcze. Zimna, metodyczna złość, która dawała mi siłę do kontynuowania tego wszystkiego. Przez następne 2 tygodnie nagrałem jeszcze 5 spotkań. Czasami przychodził tylko on, czasami tylko ona, ale zawsze kończyło się tym samym. Mój dom stał się ich prywatnym hotelem, miejscem, gdzie mogli się spotykać bez ryzyka, że ktoś ich rozpozna. Byłem ich nieświadomym wspólnikiem w niszczeniu mojego własnego syna. W końcu zaczęły docierać do mnie fragmenty ich rozmów. Kamera była dostatecznie blisko, żeby wychwytywać niektóre słowa. I to, co usłyszałem, sprawiło, że krew we mnie zawrzała jeszcze bardziej. Tomasz jest taki naiwny, powiedziała któregoś dnia, leżąc na mojej kanapie w samej bieliźnie, podczas gdy jej kochanek przygotowywał drinka. Myśli, że jestem jego małą, niewinną żoną. Gdyby wiedział, co robię, gdy go nie ma. Śmiali się z tego. Śmiali się z mojego syna, z jego zaufania, z jego miłości. A ja siedziałem w swojej kuchni, słuchając tego, czując, jak moje serce pęka na kawałki. Nie z żalu, ale z wściekłości. A co z jego ojcem? Zapytał kochanek. Nie ma podejrzeń? Ten stary? Proszę cię. Uwielbia mnie jak córkę. Gdybym mu powiedziała, że jestem aniołem, uwierzyłby. Zresztą większość czasu spędza w ogrodzie albo przed telewizorem. Nawet nie zauważy, że tu byłam. Tak myślała o mnie. Stary, głupi, ślepy dziadek, którym można manipulować jak chce. Córka, jak mnie na to, żeby być takimi ludźmi? Wykorzystywała moją miłość do niej, moją miłość do syna, żeby robić rzeczy, które godziły w fundamenty naszej rodziny. Ale największym ciosem było to, co usłyszałem pod koniec listopada. Byli razem już trzeci raz w tym tygodniu i nagranie zaczęło się od ich rozmowy na kanapie. Kiedy mu powiesz? Zapytał, głaszcząc jej włosy. Niedługo, Sir odpowiedziała. Czekam tylko na dobry moment. Może po świętach. Nie chcę psuć mu Bożego Narodzenia. Myślisz, że będzie ciężko? Pewnie tak. Kocha mnie na swój sposób. Ale to nie jest prawdziwa miłość, nie taka jak nasza. Gdy zrozumie, że nigdy go nie kochałam naprawdę, że wszystko to było błędem, będzie lepiej dla nas wszystkich. Nigdy go nie kochała. Te słowa uderzały mnie jak ciosy pięścią. Przez 5 lat małżeństwa, przez wszystkie te rodzinne obiady, święta, wakacje, nigdy go nie kochała. Tomasz poświęcał się dla niej, pracował po godzinach, żeby kupić jej ten samochód, te biżuterię, te ubrania. A ona całe to czas planowała, jak mu się wyśliznąć, jak zniszczyć mu życie w najmniej bolesny dla niej sposób. Tego wieczoru po obejrzeniu nagrania nie spałem wcale. Leżałem w łóżku, tym samym łóżku, w którym ona zdradzała mojego syna, i planowałem. Nie mogłem już dłużej czekać, nie mogłem pozwolić, żeby kontynuowała tę farsę. Ale mój plan zemsty musiał być idealny. Musiał być taki, żeby nie tylko ją zniszczyć, ale również uchronić Tomasza przed jeszcze większym bólem. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem następnego dnia, było spotkanie z prawnikiem. Starym znajomym z czasów, gdy jeszcze pracowałem. Powiedziałem mu całą historię. Pokazałem niektóre nagrania. Te mniej intymne, ale wystarczające, żeby udowodnić zdradę. Chciałem się upewnić, że Tomasz będzie chroniony prawnie, gdy wszystko się wyda. To wystarczy na rozwód z orzeczeniem o wyłącznej winie żony, powiedział adwokat po obejrzeniu materiału dowodowego. Twój syn nie będzie musiał płacić alimentów, a jeśli ma jakieś długi wspólne, prawdopodobnie będzie mógł się z nich wykrecić. To była dobra wiadomość, ale to nie wystarczało. Chciałem, żeby Natalia zapłaciła za wszystko, co zrobiła. Za kłamstwa, za wykorzystywanie mojego domu, za manipulowanie moimi uczuciami, za planowanie zniszczenia życia mojego syna. Miałem pomysł, jak to zrobić. Zacząłem od drobnych rzeczy. Wymieniłem zamki w domu. Wszystkie, łącznie z tymi, do których miała klucze. Nie powiedziałem nikomu, nawet Tomaszowi. Chciałem zobaczyć jej reakcję, gdy następnym razem spróbuję wejść na swoje schadzki. Nie musiałem długo czekać. We wtorek, 3 grudnia, kamera zarejestrowała ją, jak próbuje otworzyć drzwi swoimi starymi kluczami. Widziałem, jak się denerwuje, jak sprawdza klucze raz za razem, jak próbuje różnych kombinacji. W końcu zadzwoniła do swojego kochanka, gestykulując gniewnie. Rozmowa trwała kilka minut, po czym oboje odjechali. Tego wieczoru zadzwoniła do Tomasza. Słyszałem rozmowę, bo był u mnie na kolacji. Coś się stało z kluczami do domu twojego ojca. Przesyrnona, powiedziała przez telefon. Nie mogę wejść. Czy może zamienił zamki? Tomasz spojrzał na mnie z zakłopotaniem. Tato, czy zmieniałeś zamki? Spojrzałem na niego z najniewinniejszym wyrazem twarzy, na jaki było mnie stać. Tak, w zeszłym tygodniu. Przepraszam, zapomniałem ci powiedzieć. Jeden ze starych zamków zaczął się zacinać, więc ślusarz wymienił wszystkie. Mogę zrobić nowe klucze, jeśli Natalia ich potrzebuje. Dlaczego miałaby ich potrzebować?
Zapytałem, udając niewinność. Przecież macie swój dom. Tomasz wyglądał na zmieszanego. No, czasami może potrzebuję czegoś sprawdzić, gdy nas nie ma. Albo, nie wiem, pomóc ci w czymś. Oczywiście, powiedziałem, uśmiechając się ciepło. Zrobię jej jutro nowe. Żadne problemu. Ale naturalnie nie zrobiłem. Następnego dnia kupiłem nowe klucze. Ale nie do moich nowych zamków. Do starych, które już nie działały. I dałem je Tomaszowi, żeby przekazał żonie. Obserwowałem z okna, jak próbowała ich użyć w piątek. Tym razem była jeszcze bardziej sfrustrowana. Dzwoniła gniewnie, kręciła się wokół domu, próbując znaleźć inne wejście. W końcu jej kochanek przyjechał, próbował jej pomóc, ale oczywiście też mu się nie udało. Odjechali po godzinie męczarni. To była dopiero przygrywka. Prawdziwa zemsta miała nastąpić podczas świąt Bożego Narodzenia. Plan był prosty, ale wymagał precyzyjnego timingu. Wiedziałem, że Natalia planuje powiedzieć Tomaszowi o rozwodzie po świętach, więc postanowiłem, że wyprzedzę ją o jeden dzień. Wigilia była idealna. Całą rodzina razem, atmosfera świąteczna, a potem, prawda. Ale zanim do tego doszło, musiałem przygotować jeszcze jedną rzecz. Wszystkie nagrania, które zebrałem przez ostatnie 2 miesiące, zmontowałem w jeden film. Nie pornograficzny czy obsceniczny. Usunąłem wszystkie intymne części, ale pozostała chronologiczna dokumentacja zdrady. Daty, godziny, dowody na to, że używali mojego domu, moje rzeczy, że śmiali się z Tomasza i ze mnie. 24 grudnia, Wigilia, Tomasz i Natalia przyszli na tradycyjną kolację. Przynieśli prezenty, życzenia, uśmiechy. Natalia była szczególnie miła tego dnia, jakby próbowała załadować pozytywną energię przed tym, co planowała zrobić mojemu synowi za kilka dni. Jedliśmy w spokoju, rozmawialiśmy o planach na nowy rok, o pracy Tomasza, o mojej rozwijającej się pasji do fotografii. Mały żart, gdyby tylko wiedzieli, jakich zdjęć ostatnio robiłem. Natalia opowiadała o swoich koleżankach, o miejscach, które odwiedzała. Wszystko kłamstwa, wszystko przykrywka dla jej rzeczywistych zajęć. Po kolacji, gdy jedliśmy deser, powiedziałem: mam dla was specjalny prezent na święta. Coś, co przygotowywałem przez ostatnie tygodnie. Tomasz uśmiechnął się szeroko. Tato, nie musiałeś. Jesteśmy już dorośli. Ale to coś wyjątkowego. Tasem, odpowiedziałem, wyjmując laptopa. To rodzaj filmu rodzinnego. Z ostatniego okresu. Natalia spojrzała na mnie z lekką niecierpliwością, ale wciąż się uśmiechała. Jakie to miłe, tato. Włączyłem komputer i otworzyłem plik z filmem. To dokumentacja tego, co działo się w naszym domu przez ostatnie 2 miesiące, gdy nie było mnie w domu. Pierwsze kadry pokazywały salon, datę, godzinę. Potem Natalię wchodzącą do domu. Na początku Tomasz wyglądał na zmieszanego.
Tato, skąd masz nagranie z... Ale jego głos urwał się, gdy na ekranie pojawił się obcy mężczyzna. Gdy zobaczył, jak Natalia rzuca mu się w ramiona. Gdy zrozumiał, co się dzieje, twarz Tomasza zmieniła się z zakłopotania na szok, potem na ból, a w końcu na wściekłość. Natalia próbowała coś powiedzieć, ale on podniósł rękę, żeby ją uciszyć. Film trwał 15 minut. Pokazywał wszystkie spotkania, wszystkie dowody zdrady, wszystkie momenty, gdy myślała, że nikt nie patrzy. A na koniec nagranie jej rozmowy o tym, że nigdy nie kochała Tomasza, że wszystko było błędem. Gdy film się skończył, w pokoju panowała absolutna cisza. Tomasz siedział nieruchomo. Jego twarz była blada jak ściana. Natalia wpatrywała się w ekran, jakby nie mogła uwierzyć w to, co właśnie zobaczyła. Jack, jak długo wiedziałeś? Zapytała w końcu, jej głos był cichy, złamany. Od października. Surnawar, odpowiedziałem spokojnie. Od pierwszego razu, gdy użyłaś mojego domu do zdrady mojego syna. Tomasz wstał gwałtownie, przewracając krzesło. Natalia, to prawda? Wszystko to prawda? Ona próbowała kłamać, jak robiła to przez całe miesiące. Tomek, to nie jest takie, jak wygląda. Na, na, naj, krzyknął, a jego głos był pełen takiego bólu, że aż mnie zabolało serce. Nie kłam mi więcej. Właśnie widziałem, jak się całowałaś z tym facetem w domu mojego ojca. Widziałem, jak mówiłaś, że mnie nie kochasz. Zaczęła płakać, ale to były krokodyle łzy. Łzy kogoś, kto został przyłapany, a nie kogoś, kto naprawdę żałuje. Tomek, mogę wszystko wytłumaczyć. Co masz wytłumaczyć? Masz, zapytałem, wstając od stołu. Teraz to był mój moment, moment, na który czekałem przez miesiące. Że wykorzystywałaś nasze zaufanie? Że przez miesiące kłamałaś nam w oczy? Że używałaś mojego domu do spotykania się z kochankiem? Podczas gdy mój syn ciężko pracował, żeby utrzymać ciebie i wasz związek? This wasn't how it was supposed to happen, szeptała. A co z tymi rozmowami o rozwodzie? Siakę Surinam, ciągnąłem bezlitośnie. O tym, że czekasz tylko na dobry moment, żeby mu powiedzieć? Że planowałaś to już po świętach? Tomasz spojrzał na nią z takim wyrazem twarzy, jakby zobaczył ją po raz pierwszy w życiu. Planowałaś rozwód? I nic mi nie powiedziałaś? A Tomek, wynoś się, powiedział cicho, ale w jego głosie była stal. Wynoś się z tego domu. Teraz. Ale moje rzeczy. Wyślę ci je pocztą. Albo spalisz. Nie obchodzi mnie to. Natalia wstała, wciąż płacząc, wciąż próbując coś mówić, ale ani Tomasz, ani ja nie słuchaliśmy już. Wzięła swoją torebkę i wyszła, zatrzaskując za sobą drzwi. Po jej wyjściu Tomasz usiadł z powrotem przy stole i ukrył twarz w dłoniach. Siedziałem obok niego, nie wiedząc, co powiedzieć. Zemsta została wykonana, sprawiedliwość została wymierzona, ale mój syn wciąż cierpiał. I to był najgorszy moment całej tej historii.
Gdy zdałem sobie sprawę, że choć ukarałem Natalię, nie mogłem uleczyć jego złamanego serca. Jak długo podejrzewałeś? Zapytał w końcu, nie podnosząc głowy. Od października, gdy zobaczyłem, jak wychodzi z tego domu z tym mężczyzną. Ale nie chciałem ci mówić bez dowodów. Nie chciałem, żebyś myślał, że to paranoja starszego człowieka. 5 lat, szeptał. Myślałem, że to jest prawdziwa miłość. Myślałem, że będziemy razem do końca życia. Położyłem mu rękę na ramieniu. To nie była twoja wina, synu. Zostałeś oszukany przez kogoś, kto był ekspertem w kłamstwach. Zostaliśmy tak przez długi czas, siedząc w milczeniu przy stole pełnym niedotkniętych świątecznych potraw. W końcu Tomasz podniósł głowę i spojrzał mi w oczy. Dziękuję, tato. Wiem, że to było ciężkie dla ciebie. Nagrywać to wszystko, zbierać dowody, ale jestem ci wdzięczny. Lepiej poznać prawdę teraz, niż po kolejnych 5 latach kłamstw. Prawda była taka, że przez te miesiące planowania zemsty czułem się bardziej żywy niż przez lata od śmierci Marii. Miałem cel, misję, coś, co dawało sens moim dniom. Ale teraz, gdy wszystko się skończyło, czułem głównie pustkę. W następnych tygodniach zajmowałem się Tomaszem. Przeprowadził się do mnie na kilka miesięcy, podczas gdy prawnik załatwiał formalności rozwodowe. Natalia próbowała się kontaktować. Najpierw błagając o przebaczenie, potem grożąc sądem za nagrywanie bez zgody. W końcu po prostu zniknęła z naszego życia. Sprawa rozwodowa zakończyła się w jego faworem. Dokładnie tak, jak przewidywał prawnik. Natalia nie dostała nic, ani alimentów, ani części majątku wspólnego. Sąd uznał, że zdrada była wystarczającym powodem do orzeczenia rozwodu z jej wyłącznej winy. Ale najmniejszą satysfakcję przynosiło mi to, co usłyszałem kilka miesięcy później. Natalia i jej kochanek też się rozstali. Najwyraźniej, gdy romans przestał być tajny, stracił swój urok. Ona została sama, bez męża, bez kochanka, bez stabilności finansowej, którą zapewniał jej Tomasz. To była sprawiedliwość, ale nie przyniosła mi tej ulgi, której oczekiwałem. Zemsta jest jak słona woda. Im więcej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Ukarałem Natalię za to, co zrobiła, ale nie przyniosło mi to szczęścia. Przyniosło tylko zamknięcie pewnego rozdziału, który i tak był już skończony. Dzisiaj, siedząc w tym samym fotelu co 6 miesięcy temu, gdy wszystko się zaczęło, myślę o tym, czego się nauczyłem. O tym, że ludzie potrafią być okrutni w sposób, jakiego nie spodziewasz się po latach zaufania. O tym, że czasami musisz sam stanąć w obronie tych, których kochasz. Nawet jeśli oznacza to walkę z osobami, które uważałeś za rodzinę. Tomasz dziś poprawia się. Spotkał kogoś nowego. Kobietę, która, mam nadzieję, będzie go traktować z szacunkiem, jakiego zasługuje. Uczą się wzajemnego zaufania, budują relacje na prawdziwych fundamentach, a nie na kłamstwach i manipulacji. A te klucze, które wciąż trzymam w dłoni, to już nie są te same klucze, które Natalia skopiowała. To nowe klucze do nowych zamków, do nowego rozdziału naszego życia. Rozdziału, w którym prawda jest ważniejsza od spokoju, a sprawiedliwość choć czasami bolesna, jest lepsza od ignorancji. Czy żałuję tego, co zrobiłem? Czy żałuję miesięcy planowania, zbierania dowodów, przygotowywania tej świątecznej konfrontacji? Nie. Jedyne, czego żałuję, to że pozwoliłem, żeby to trwało tak długo, że nie działałem wcześniej, że dałem jej więcej czasu na wykorzystywanie mojej rodziny. Historia mojej zemsty kończy się tu, w tym fotelu, z tymi kluczami w dłoni, z wiedzą, że czasami stary człowiek musi pokazać pazury, żeby chronić to, co najważniejsze. Prawdziwa historia mojego syna, który oddał klucze do mojego domu swojej żonie, nie wiedząc, że już od miesięcy wszystko widziałem i wszystko planowałem. A jeśli Natalia kiedykolwiek przeczyta to albo usłyszy, pamiętaj, kochana synowo, że czasami ci, których uważasz za niegroźnych staruszków, potrafią być najgorszymi wrogami, bo mają czas, cierpliwość i całe życie doświadczenia w rozpoznawaniu kłamstw. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.